Zegar tyka, wasze serca biją coraz mocniej, ale to, co powiedziała Wanda Panfil, uważajcie, rozegrajcie to mądrze. Przed wami 7 dzielnic i Warszawa, która wita was dzisiaj piękną, fantastyczną, biegową pogodą.
Witamy ich tutaj w centrum Warszawy. To wy tworzycie, biegacze, tę niezwykłą, biegową, sportową atmosferę w tym mieście. Nie ma sportu bez kibicowania. Wy tutaj jesteście też ultra ważni. Brawa dla kibiców, brawa dla zawodników.
Szerintem szuper ötlet ez a team up, nagyon jól éreztük magunkat, mint egy csapat nagyon jól összeszoktunk, imádtuk egymást.
È una città veramente, veramente molto bella, con tanto verde, e sono rimasta molto, molto affascinata.
Ik heb enorm genoten van de laatste kilometers door het oude stadscentrum. En ja, het was een hele fijne ervaring.
Misja zakończona. Powodzenie! Wielkie brawa!
My najbardziej lubimy te uśmiechy, tę radość z tego, że pokonaliście ten dystans i że mogliście wziąć udział w takiej wielkiej biegowej imprezie, która jest wizytówką Warszawy. Myślę nie tylko w Polsce, ale także w całej Europie.
Kocham cię, Warszawo, pozdrawiam wszystkich biegaczy. Magia, po prostu magia, magiczny bieg, dzięki za wszystko.